Witam. Chrapka. Mróz dwudziesty szósty grudnia czy piąty. Jedziemy się wspinać. Fajny dzień. Siema!
Czołem. Tu słyszę dron.
Co nie mówi?
Oho, no to chyba już jest.
<laughs> On już wraca, także jesteśmy za dwie minuty ready.
Dobra. Nawet mrozów nie było, nie?
George Michael zinterpretował temat.
Lepiej, nie? Właśnie mam kurzy, o.
Dasz rady ten?
I nie zrobili, no?
Tara, tara, tara.
Tak. Tokyo Powder.
Dziękuję. Pa!
Pa.
Powolutku, pomalutku wytapiamy czas, wytapiamy dzień, ale próbujemy złapać jeszcze jakieś ładne słoneczko. Dobra. Z wrosta robimy bazę. W nim to już się sufit zapada, ale to nie ma znaczenia. Fajnie, że tu stoi, bo w tym polu nie ma gdzie postawić drona. Dobra, latamy, latamy, latamy. Super ujęcia się nagrały chyba. Jednak ten golden hour robi robotę na maksa. Takie światełko to jest życie. Pozdrawiam was serdecznie. Do jutra.